Qu'est-ce que c'est?
Viens voir. C'est mon chat. C'est ma chaise. C'est un café. C'est mon café. Il est bon.
Cześć, witaj w pierwszym dniu wyzwania Francuski Drugi Krok.
Bienvenue.
Dzisiaj,
Aujourd'hui.
jutro
Demain.
i pojutrze.
Après-demain.
Codziennie o 20 spotykamy się na naszym kanale i uczymy francuskiego. A jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to ja nazywam się Marysia, a to jest mój mąż Tomas.
Bonjour.
Jest Francuzem. Mieszkamy na francuskiej Korsyce i nauczamy języka francuskiego na portalach społecznościowych oraz w wideokursach online. Koniecznie zasubskrybuj Francuski Notesik i poznaj nasz styl nauczania. W wyzwaniu chodzi o to, aby rozgrzać Twój francuski, więc chcę, żebyś przez te 3 dni pracował. Obejrzał filmik, a potem pobrał materiały dodatkowe. Wystarczy, że zapiszesz się do naszego newslettera, a następnie wejdziesz do sekretnego linku. Stamtąd pobierzesz wszystkie pliki, wydrukujesz i voilà, gotowe. W naszym 3-dniowym wyzwaniu damy Ci wskazówki na temat tego, jak w prosty sposób identyfikować, prezentować i opisywać rzeczy i osoby. To co? Jesteś gotowy? No to zaczynamy. C'est parti!
Regarde, c'est mon cousin.
Fais voir. C'est Marc?
Oui.
Wow, il est beau.
Bah, normal.
Beau. Okej, to przeanalizujmy sobie szybko takie 3 proste zdania. C'est mon cousin. To jest mój kuzyn. C'est Marc. To jest Marc. Il est beau. On jest przystojny. I co my tutaj mamy? Pojawia się fragment c'est, c'est oraz il est. C'est to znaczy to jest. To jest mój kuzyn. To jest Marc. Czyli c'est to jest służy do identyfikowania, prezentowania jakiejś rzeczy lub osoby. Podczas gdy il est znaczy on jest.
I to służy do opisu, do wskazania na jakąś cechę danej rzeczy lub osoby. Mamy też elle est, czyli ona jest, a więc on jest, il est, ona jest, elle est, a więc są tu zaimki osobowe il, elle, on, ona. Natomiast c'est to jest połączenie zaimka ce, znaczącego to, ale to nie jest zaimek osobowy i nie wprowadza różnicy w rodzaju. Oraz est, jest. Częścią wspólną tych trzech elementów jest więc est, jest. To jest, on jest, ona jest. Czyli weźmiemy sobie te trzy elementy i przez te 3 dni wyzwania będziemy sobie je omawiać. Będziemy mówić o pewnych niuansach, które są niezbędne do tego, by poprawnie mówić na poziomie podstawowym, ale nie tylko gramatyka sama będzie. Na pewno dobrze nas znasz, więc wiesz, że pojawią się też inne fajne elementy. Jakie? Zobaczysz. Okej, to w takim razie podsumujmy.
C'est.
Tego używamy, żeby zidentyfikować, przedstawić jakąś rzecz albo osobę. I to znaczy to jest. Na przykład c'est un homme. To jest mężczyzna.
C'est une femme.
To jest kobieta. Po c'est, czyli to jest, wstawiamy rzeczownik, ale on musi być poprzedzony takim malutkim elementem. To może być na przykład rodzajnik nieokreślony. Wtedy mówimy un albo une. Może też być zaimek dzierżawczy, na przykład mon, mój, albo ma, czyli moja. No chyba że mamy imię, no to wtedy już rodzajnika nie stosujemy. C'est Thomas.
C'est Marysia.
Oui, c'est moi. C'est toi. Okej, to już potrafimy zidentyfikować, przedstawić jakąś rzecz albo osobę. Używamy c'est. Ale jak opisać coś albo kogoś? Tutaj do akcji wkraczają nam il est oraz elle est. Na przykład c'est mon mari. Il est sympa. To jest mój mąż. On jest sympatyczny. Sympa to jest skrót od sympathique.
C'est ma femme. Elle est fatigante.
No mais arrête!
Pardon. Mais c'est vrai.
I słusznie zauważyłeś, słówko femme oznacza zarówno kobietę, jak i żonę. I tak samo było przed chwilą, pamiętasz? C'est mon cousin to jest mój kuzyn. Pojawia się mon, mój kuzyn. C'est Marc to jest Marc, czyli jak imię, to od razu po c'est stosujemy to imię.
Il est beau. On jest przystojny, czyli od razu po il est stosujemy przymiotnik. Już nie ma żadnego rodzajnika, zaimka dzierżawczego, nic z tych rzeczy. Jest od razu przymiotnik. Il est beau. On jest przystojny. Za chwilę przejdziemy dalej, ale najpierw chcę Ci dać znać, że dla takich osób jak Ty, czyli uczących się francuskiego, stworzyliśmy z Thomasem fantastyczny wideokurs online, w którym dokładnie, krok po kroku tłumaczymy zasady gramatyki, wymowy, uczymy żywego języka, czyli takiego używanego przez native speakerów i robimy to na filmikach, stosując naszą metodę, a więc na lekko, nieszablonowo i z odrobiną humoru. Sprawdź opis kursu i fragmenty lekcji na naszej stronie, bo już w okresie od 8 do 27 marca wielki kurs otwiera swoje drzwi. Ok, myślę, że załapałeś taką podstawową różnicę między c'est oraz il est. I teraz chcę, żebyś pogadał sobie z Thomasem. O mnie. <laughs> W sumie dlaczego nie? Pourquoi pas? Thomas będzie do ciebie mówił po francusku, en français, a ty musisz mu odpowiedzieć też po francusku. Więc najpierw on do ciebie coś powie, a później ukaże ci się napis po francusku i ty musisz to na głos po prostu przeczytać. Jeżeli nie wiesz, jak przeczytać, to nic się nie martw, bo po chwili zostanie przedstawiona poprawna wymowa. No to co? Zaczynamy mały dialog? Proszę.
Salut. Ça va, toi?
Oui, ça va. Et toi?
Nickel. Tu es prêt ou prête?
Oui, je suis prêt. Prête.
Tu connais Marysia?
Oui, un peu.
C'est ma femme.
Oui, je sais. Elle est sympa.
Ça dépend.
De.
Ça dépend de son humeur. Mais oui, elle est sympa.
C'est une Polonaise?
Oui, elle est polonaise.
Dobra, dobra, teraz muszę Wam przerwać, bo jest tutaj ważna rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę. Zobacz, że kiedy mówisz to jest Polka, to używasz rodzajnika. Mówisz c'est une Polonaise. To jest Polka. Tak samo kiedy mówisz to jest Polak, powiesz c'est un Polonais. To jest Polak. Używasz więc rodzajnika une, jeżeli chodzi o kobietę, albo un, jeżeli chodzi o mężczyznę. I to słowo polonais oraz polonaise, czyli Polka albo Polak, musimy w takim przypadku zapisać z wielkiej litery. Dlaczego? Dlatego, że tutaj chodzi o rzeczownik, o mieszkańca danego kraju, o osobę danej narodowości. I zasada jest taka, że trzeba zastosować wielką literę. Natomiast jeżeli chcemy powiedzieć, ona jest Polką albo on jest Polakiem, no to już po pierwsze zapiszemy to z małej litery, bo to słówko funkcjonuje tutaj jak przymiotnik, nie jak rzeczownik. Po drugie, nie będzie rodzajnika. Powiemy elle est polonaise, ona jest Polką, il est polonais, on jest Polakiem. Dobra, a teraz mi powiedz, czy przed chwilą, jak był dialog, pogadałeś z Thomasem? Mówiłeś na głos? Jeśli tak, to polajkuj to wideo. A jeśli to zrobisz, to napisz w komentarzu
C'est fait.
i daj mi koniecznie znać, czy początek tego wyzwania Ci się podobał i czy jutro o 20 też tutaj będziesz i będziesz nas oglądał. Pamiętaj o pobraniu dodatkowych materiałów z sekretnego linku po zapisie na newsletter i ich przerobienia. No i oczywiście
Nadchodzi wielki kurs, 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 nadchodzi wielki kurs.